Ten film na pewno zostanie zdemonetyzowany, ale to jest coś, na co tak bardzo czekałem i to jest coś, czego tak bardzo potrzebowaliśmy, że naprawdę warto. Witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z modem, który urealistycznia ciążę i bara bara w The Sims 4. Jest to mod autorstwa Lampinu i jest to naprawdę mod, który przykuł moją uwagę od razu, jak tylko i wyłącznie o nim usłyszałem. Naprawdę zmiany, które on wprowadza w całym działaniu ciąży, zmiany, które jeszcze wprowadzi, naprawdę wyglądają i zapowiadają się mega obiecująco, więc wydaje mi się, że serio coś fajnego może z tego wyjść. Na samym początku przeczytamy sobie cały opis i cały zamysł moda, mniej więcej pokażę wam te funkcje, które są najważniejsze i później przejdziemy sobie do gry, zobaczymy, jak to w grze wygląda. Na samym początku mamy jedną z najważniejszych zmian, czyli to, że bara bara powoduje ciążę. Co to znaczy? Już od teraz nie będziemy musieli się starać o dziecko. Po prostu jeżeli robimy bara bara naszymi simami, to po prostu wtedy być może mają oni szansę na to, że zajdą w ciążę. Oczywiście w związku z tym, że mogą oni zajść w ciążę poprzez bara bara, dochodzi do nas oczywiście antykoncepcja. Dochodzi do nas również to, że ciąże mogą być niechciane, simy mogą być od teraz nieszczęśliwi z powodu właśnie zajścia w ciążę. Jak widzicie, tutaj mamy unwanted pregnancy, czyli po prostu niechciana ciąża. I jest tutaj też napisane, że jeżeli chcemy uniknąć niechcianej ciąży i jeżeli przypadkiem nie użyjemy antykoncepcji, to możemy, słuchajcie, zadzwonić do szpitala i dostać taką tabletkę dzień po. Także to też jest dosyć realistyczne i naprawdę urealistycznia naszą rozgrywkę. Dzięki tej modyfikacji każdy sim będzie mógł zadecydować, jakie ma odczucia co do posiadania dzieci w danym momencie, jak widzicie. I tutaj mamy cztery opcje do wyboru. Możemy pozwolić tak naprawdę losowi wybrać, jaką opcję wybierze nasz sim. Możemy wybrać, że nasz sim nie jest gotowy na ciążę i nie chce tej ciąży w tym momencie. Możemy wybrać, że podchodzi do tego neutralnie i możemy wybrać, że bardzo się będzie cieszyć i jakby jest ok z tym, że będzie w ciąży. Także to już jest duży news, bo tak naprawdę w większości przypadków simowie albo się cieszą, nawet chyba jak nie lubią dzieci, to się cieszą, albo jakoś to nie ma takiego, wiecie, impaktu na to, jak nasi simowie później, jaki mają kontakt z tym dzieckiem i tak dalej, jak to wygląda. Ten mod tak naprawdę to wszystko zmienia. I oczywiście, jak sami zapewne wiecie i zapewne też to lubicie jak coś się dzieje w Simsach automatycznie, więc tutaj również będziecie mogli sobie wybrać automatycznie, po prostu wtedy mod wybierze za was, co wasi simowie sądzą o mieniu dziecka. No i w związku z tym będzie dużo różnych reakcji, jak widzicie, na temat tego, kiedy sim nasz dowie się o ciąży. Ten sim mówi, że bardzo chciałby mieć dziecko, jest ok w związku z tym, a ta mówi, że no ona nie sądzi, że to jest dobry moment na właśnie posiadanie dziecka, także to też może prowadzić do pewnych kłótni pomiędzy simami, co też jest dosyć interesujące. Tutaj mamy właśnie przykład nastrójnika, który pokaże się, jeżeli dany sim nie chciał na przykład mieć dziecka. I jak widzicie, mamy tutaj Niechciana ciąża, co zrobi partner tej simki, oni nie planowali tego dziecka, nie chcą tego dziecka, ale teraz to już jest za późno, żeby o tym myśleć, tak? Więc takie rzeczy się pojawiają, to też jest fajne, bo wydaje mi się, że ciąża jest troszeczkę słabo rozbudowana w Simsach jednak, patrząc na to, jak dużo rzeczy w tej modyfikacji dochodzi. Również reakcja na posiadanie dzieci może być bardzo różna, bo pamiętajcie, że mamy kilka opcji. Simowie obydwaj mogą być neutralni. Jeden sim może być szczęśliwy z powodu tego, że będzie mieć dziecko, kolejny może być zupełnie nieszczęśliwy, zupełnie nie chcieć tego dziecka i tutaj też również właśnie mamy przykład tego, jeżeli na przykład simka dana chce mieć dziecko i mega się z tego cieszy, ale jej partner nie. I widzicie, to jest napisane, jak on może nie być szczęśliwy. Jej partner bardzo słabo zareagował na właśnie wiadomość o jej ciąży. To jest dla niej bardzo przytłaczające. Ona jest bardzo szczęśliwa w związku z tym, że będzie mieć to dziecko, a jej partner nie. No i ona w związku z tym jest smutna, że jakby jej partner nie odczuwa tego samego co ona. Mamy też możliwość innego powiadomienia drugiego sima o swojej ciąży, bo jeżeli na przykład dana simka nie chce być w ciąży, nie chce tego dziecka, to może właśnie powiedzieć z zupełnie innymi emocjami temu simowi, że jest w ciąży. Jak widzicie, możemy tutaj ogłosić niechcianą ciążę i tak dalej, i tak dalej. Także jest dużo zmian, naprawdę, co do ciąży. Jeżeli chodzi o bardziej realistyczne bara bara, to mamy tutaj bardziej rozbudowaną antykoncepcję. Mamy po pierwsze prezerwatywę, a po drugie mamy antykoncepcję hormonalną. Jak widzicie, i jeżeli chodzi o pary simów, mamy opcję do tego, aby zapytać się naszego sima albo simki, po prostu któryś sim może zaproponować to, aby przestać używać właśnie prezerwatyw, używać antykoncepcji, wtedy dany sim może się zgodzić lub nie. No i wtedy wiadomo, jak nie będą oni używać antykoncepcji, no to również możemy być gotowi na to, że nasi simowie zajdą po prostu w ciążę. Możemy oczywiście również dyskutować o możliwości posiadania dzieci, no i to też jest zależne od tego, jaką dany sim ma preferencję. Jeżeli dany sim chce mieć dziecko, to będzie wiadomo szczęśliwy i tak dalej. No jeżeli dany sim nie chce mieć dzieci, no to wiadomo, pokłócą się oni, wyjdzie jakieś coś nieciekawego z tego. Podczas ciąży simowie będą mieli możliwość chodzenia do takiej szkoły rodzenia, szkoły z umiejętności parentingowych, więc to też jest mega fajne. Będą mogli chodzić do takiego może można powiedzieć psychologa, który po prostu będzie im radził, co zrobić w danym momencie, w szczególności jeżeli oni nie chcą tego dziecka i muszą po prostu jakoś tą informację przetrawić. No bo wiecie, no dosyć ciężko czasem jest tak, że po prostu dziecka się nie chce, to nie jest dobry moment i tak dalej, i tak dalej. Po narodzinach dziecka simowie, którzy nie chcieli mieć dzieci, tutaj jak widzicie, będą mieć mniejszą możliwość interakcji z dziećmi, będą w ogóle automatycznie rzadziej do nich podchodzić i tak dalej. Jeżeli pójdą oni natomiast właśnie na tą poradę do psychologa, na tą jakąś rozmowę, to z czasem mogą zacząć akceptować to dziecko i zacząć jakby coraz bardziej się przekonywać do tego rodzicielstwa i tak dalej, więc to też jest mega fajne. Teraz przechodzimy sobie do prezerwatyw i do hormonalnej antykoncepcji, bo również dochodzi tutaj hormonalna antykoncepcja. Jak widzicie, tutaj mamy właśnie prezerwatywę.
Prezerwatyw używa się tak, słuchajcie, że jeżeli nasi simowie kupią je przez komputer i mają je w wyposażeniu, to automatycznie będą oni używać. Dodatkowo simowie mogą się pytać drugiego sima, jeżeli mówimy o jakiejś, wiecie, one night stand, czy hookupach jakichś tam różnych, wiecie, takich jakby przygodach jednonocnych, <laughs> no to również oni mogą się zapytać właśnie simów innych, czy oni używają właśnie jakiejś antykoncepcji, prezerwatyw, tudzież na przykład antykoncepcji hormonalnej, także to też jest mega fajne. Antykoncepcja hormonalna działa w ten sposób, że chroni ona simów przed ciążą, ale nie chroni simów przed chorobami wenerycznymi, bo choroby weneryczne też dochodzą w tej modyfikacji, także jest tego masa, jest tego wow, bardzo dużo. Także jak widzicie, jeżeli używamy antykoncepcji hormonalnej, to możemy się zarazić również, a raczej to jest pewne, że zarazimy się chorobami wenerycznymi. Wiadomo, jeżeli chodzi o prezerwatywę, no to jest dużo mniejsza szansa na to, ale jakaś tam szansa jest, jak to w prawdziwym życiu. Także słuchajcie, nie macie edukacji seksualnej w szkołach, macie ją na YouTubie, tudzież w modyfikacjach do Simsów. Dzieje się tak również. Antykoncepcja hormonalna również ma jakieś swoje defekty. Tutaj jest napisane, że dziewczyny będą bardziej wiedziały, o co chodzi, jakie, słuchajcie, humory, różne takie rzeczy, jakieś niezadowolenie, także możecie tutaj dziewczyny powiedzieć, o co chodzi. Ja, słuchajcie, no niestety nie jestem zaznajomiony. No i oczywiście to jest moduł opcjonalny, natomiast wiele osób zasugerowało, że chciałoby mieć ten moduł, słuchajcie, w swojej grze, czyli właśnie choroby weneryczne, choroby przenoszone drogą płciową. Autor tej modyfikacji u góry napisał, słuchajcie, w innym poście, że naprawdę tych chorób można dodać dużo i różne mogą mieć one efekty. Dodatkowo kolejnym opcjonalnym modułem jest zakończenie ciąży, tudzież aborcja. Również można iść i usunąć ciążę, to też się zdarza. I również mamy specjalne nastrójniki z tym związane. Jak widzicie, ten sim nie może w to uwierzyć. Po prostu sama jego partnerka zadecydowała o usunięciu ciąży, jest w szoku ten sim i tak dalej. On bardzo był szczęśliwy w związku z tymi narodzinami, a teraz, no jak widzicie, nie chciał, ta partnerka jego nie chciała mieć dziecka, więc to bardzo go po prostu boli w środku. Także tak to wygląda. Fajne jest to, że bazujemy na tym cały czas chceniu i niechceniu dziecka, na tym module chcenia i niechcenia dziecka, bo to pozwala nam na wynalezienie i na pokazanie bardzo wielu interakcji, które jakby są zależne od tego, czy dany sim chce dziecko, czy nie chce. Simy mogą się o to pokłócić, może się naprawdę mega dużo rzeczy stać. No i słuchajcie, jak widzicie, ten mod już jest dostępny na Patronie twórczyni tej modyfikacji. Skromny dolar kosztuje, także słuchajcie, nie jest to nic złego. Wydaje mi się zapłacić dolarka za takie coś, 4-5 zł, to nie jest dużo. No i ja oczywiście co zrobiłem, żeby wam ten mod pokazać, także słuchajcie, mamy tej modyfikacji, to jest part pierwszy, czyli część pierwsza tej modyfikacji. Nie mamy wszystkich oczywiście opcji, które są w tej modyfikacji dostępne, natomiast duża część już jest. Inne rzeczy będą dochodzić w części drugiej i trzeciej. Będę oczywiście robić z tego update'y. Także przejdźmy do gry, zobaczmy, jak będzie to wyglądało w grze, bo naprawdę, słuchajcie, powiem wam, że jestem podekscytowany tą modyfikacją i serio, jest tutaj dużo rzeczy, które są naprawdę ważne i powinny być w grze i powinniśmy mówić o tych rzeczach, no bo, no słuchajcie, warto. Także chodźmy, zobaczmy, jak to wygląda.
Zobaczmy w grze. Dobrze, jesteśmy już w grze. Pamiętajcie oczywiście, że nie wszystkie moduły, o których wam czytałem, są jeszcze w tym modzie zaimplementowane, ponieważ ten mod jest rozdzielony na części właśnie 3. W pierwszej części mamy kilka rzeczy, które są już dosyć ważne, ale oczywiście nie są one wszystkie, także sprawdźmy sobie chociaż, jak te rzeczy wyglądają. No i słuchajcie, jak klikniemy sobie na naszego sima tutaj, to mamy opcję Woohoo Wellness, czyli właśnie opcję tej modyfikacji. No i możemy sobie zdefiniować nasze życzenie na temat dziecka, także proszę was bardzo, możemy zaznaczyć, że nasza simka nie chce mieć w tym momencie dziecka, jest neutralna w związku z tym, że będzie mieć dziecko i byłaby bardzo szczęśliwa, gdyby mogła mieć dziecko. No to weźmy, że ona może jest taka bardzo szczęśliwa, a dla jej faceta weźmy, zaznaczmy, że on właśnie nie chce mieć dzieci, on uważa, że najpierw musimy, wiecie, ogarnąć karierę, wszystko takie rzeczy i właśnie najpierw kariera, a później dziecko i to także tak to zrobimy. No i słuchajcie, jeszcze jedna opcja, jaką właśnie tutaj mamy, to jest kupienie prezerwatyw za 20 simoleonów, no i również właśnie nasz sim może sobie kupić te prezerwatywy. No dobrze, to myślę, że jednak na samym początku powinniśmy postarać się o dziecko. <gasps> Patrzcie, mamy tu jeszcze nową opcję. Jak widzicie, możemy zapytać naszej simki, czy używa jakiejś antykoncepcji, zapytać się, czy chce mieć dziecko, zapytać się, czy zacznie ona może używać właśnie antykoncepcji hormonalnej i możemy również spytać się, czy możemy używać prezerwatyw, no właśnie, żeby zacząć, słuchajcie, starać się o dziecko. Także wiecie co, najpierw sobie spróbujemy zrobić bara bara z prezerwatywą, także kup sobie ty te prezerwatywy, chłopie. Gdzieś idzie, aha, czyli on idzie w tym momencie gdzieś, słuchajcie, do jakiegoś sklepu sobie coś kupić, rozumiem. Okej, to poczekamy, aż on wróci. Wrócił i ma 20 prezerwatyw, słuchajcie, w swoim inventories. Okej, i możemy, jakie już mamy, słuchajcie, w wyposażeniu, to z tego co rozumiem, one mogą być użyte. No i dobrze, teraz powinniśmy kliknąć sobie bara bara z o imieniu Laila i powinno wszystko z tego co rozumiem wyjść, nie powinno być żadnej ciąży, także będziemy to sprawdzać, zobaczymy też, czy te prezerwatywy zostaną przez naszych simów użyte, także chodźcie wy szybko. No i sprawdźmy, co tutaj się wydarzy, czy one faktycznie zostaną użyte, czy się zmniejszy ich ilość, czy może nie. O, widzicie? 19, czyli zmniejszyło się. Git, zostało coś użyte. Masz jakiś nastrój w związku z tym? Masz. Odpowiedzialne bara bara, czyli to jest w związku z tym, że po prostu użyli oni antykoncepcji, także fajne, że takie coś doszło, ona też ma taką interakcję elegancko. No dobrze, i teraz wiesz co, ty możesz się jej może spytać, czy ona chce mieć dzieci i sobie dalej będziemy przechodzić, słuchajcie, do tej ciąży. Zobaczmy, co ona odpowie. Bardzo bym chciała mieć dzieci, widzicie? Także widzicie, tutaj się oni nie zgodzili, bo on niestety zbytnio nie chce mieć dzieci. Zapytajmy się w tym wypadku jego, czy on chce mieć dzieci.
Także zobaczmy, co odpowie na to. Okej. Koniec gadania o tym, pytajmy się o dzieci. Dawaj, dawaj. Pytanie o dziecko. Zobaczymy, co odpowie nasz tutaj kolega. Nie, nie sądzę, że dzieci to jest dobry pomysł w tym momencie. Także tak to widzicie. No i okej, teraz może zapytajmy się go, czy przestanie on używać prezerwatyw. Także zobaczymy, czy to się nam teraz uda. Okej, Simka się go pyta. No i o, coś odpowiedział. Uwaga. Ci Simowie nie będą używali prezerwatyw, kiedy będą robić bara bara i mogą wrócić do tego jakby, kiedy zapytają się znowu o używanie prezerwatyw. Okej, czyli już nie będą te prezerwatywy używane, no to teraz zróbcie sobie bara bara w łóżku i zobaczymy, czy te prezerwatywy faktycznie nie będą użyte i zobaczymy, czy zajdziecie w ciążę w tym wypadku, czy będzie trzeba jednak zrobić, może starać się o dziecko, czy jak to wygląda, jeszcze nie jestem do końca tego pewny. Także zobaczmy, przyspieszmy to na szybko i zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Jestem ciekawy. O, prezerwatywa nie została wzięta i mamy tutaj interakcję, czyli <laughs> mamy, słuchajcie, lot bez spadochronu. <laughs> Tak się nazywa ta interakcja, czyli oznacza to, że po prostu nie została użyta prezerwatywa w tym wypadku, także zgadza się to, okej. I teraz pytanie, czy możemy iść sprawdzić, czy jesteś w ciąży? Możemy zrobić test ciążowy, no i zobaczymy, czy się udało, czy jednak nie. Także nie jest w ciąży. Widzicie, nie udało jej się i jest jej smutno, ale to jest akurat w związku z tym, że takie nastrójniki mamy w grze, więc ja go jej usunę i postarajmy się po prostu jeszcze raz zrobić to bara bara. Zobaczymy, czy wtedy nam się to uda. No dobrze, kolejna bara bara została zrobiona, robimy test ciążowy i zobaczmy, czy w tym przypadku się udało. Nie jest w ciąży, Boże, co jest to? To jest nie tak. Jeszcze raz. Uwaga. Trzeci raz. Udało się! Jezus. Za czwartym albo piątym razem, więc wydaje mi się, że tutaj też musiała zostać, słuchajcie, urealistyczniona jakby opcja zachodzenia w ciąży, ponieważ no w prawdziwym życiu też nie jest tak łatwo, jakby się wydawało, chyba że akurat dziecko jest dosyć niechciane, to wtedy z reguły jest łatwo. <laughs> Tak to wygląda dosyć często. Także jak widzicie, tutaj też jest zmiana, jest za dwoje, Laila is pregnant, nie ma tutaj po polsku żadnego, słuchajcie, nastrójnika związanego z tym. No i zobaczmy, co tutaj jest napisane. Jest za dwoje, jest niesamowicie szczęśliwa z tego powodu, no i idzie mu powiedzieć coś na ten temat, więc zobaczymy, o widzicie, i on się popłakał, bo on tego dziecka no nie chciał, więc zobaczmy, jak to wygląda. Zaraz pewnie dostanie jakiś nastrójnik w związku z tym. O, jest tutaj niepokojące wieści. Lęk po dowiedzeniu się o tym, że w drodze jest dziecko. Także widzicie, chłopiec niezadowolony. A zobaczymy, jak nasza Simka, ona też jest smutna, bo widzicie, jak on może nie być szczęśliwy w związku z tym. Partner Laili jakby bardzo słabo zareagował na tą wieść o ciąży. To jest bardzo dla niej smutne i bardzo przygnębiające. Laila jest bardzo szczęśliwa w związku z ciążą, a jej partner nie jest taki tak za bardzo. Także tak to wygląda, słuchajcie. W sumie fajnie, fajnie, że to takie mamy, słuchajcie, taką różnorodność w tym. Dobrze, no i teraz sprawdzimy jeszcze inne opcje, które tutaj mamy. Kolejna opcja to jest właśnie ta family planning, czyli właśnie planowanie rodziny, takie zajęcie chyba parentingowe z tego, że jest się w ciąży, tak mi się wydaje, można się jakoś uczyć.
Więc też wejdźmy tutaj, zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jaki ona będzie mieć nastrójnik w związku z tym, czy może jakoś tutaj pomoże w związku z tymi wszystkimi emocjami, które ona posiada lub nie. Także ona, oj, przebrała się w jakiś strój, który nie jest zrobiony, no trudno. Idzie sobie ona na tą wizytę i jest tutaj napisane, że co? Uhu Wellness Discussion, czyli właśnie rozmowa o Bara Bara i tym wszystkim. No i jest napisane, że właśnie takie spotkania są dosyć często zawstydzające dla simów, ale Laila uczy się tego, żeby rozmawiać o tym i tak dalej właśnie z doktorem. No i tutaj ma również nastrójnik o nowym życiu wewnętrznie, <laughs> w sensie, że jest w niej jakieś nowe, malutkie życie, jest bardzo szczęśliwa o tym, że będzie miała dzidziusie i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo fajnie, że tych interakcji jest dużo, dużo więcej niż w przypadku normalnego tego, jak wygląda ciąża. Jest to o wiele, wiele fajniejsze, tak mi się wydaje. Także poczekajmy, aż ona wróci od tego doktora i zobaczmy, co tam ten doktor jej powie. O Boże, ona zaczęła używać... <laughs> Słuchajcie, posłałem ją do tego doktora i ona zaczęła używać antykoncepcji hormonalnej. Oh no, może mieć efekty uboczne, ale ona jest w ciąży, więc jak możesz być... I widzicie, jest właśnie bardzo wrażliwa emocjonalnie, ale ty jesteś w ciąży, ty nie możesz, słuchaj, być antykoncepcji brać w tym momencie. <laughs> Czy ja mogę to jakoś cofnąć? Nie mogę tego cofnąć, to chyba, słuchajcie, powinno być jakoś naprawione, tak mi się wydaje. Zdecydowanie to jest, wydaje mi się, błąd, natomiast nie powiem, że nie, ale naprawdę ten mod zapowiada się bardzo, ale to bardzo, że tak powiem, dobrze, bo serio wygląda to póki co dobrze, oczywiście wiadomo, tam na początku te wszystkie mody, bo to jest taka wersja beta, beta, one na początku są nadal niedopracowane, tak, ale z czasem myślę, że to będzie naprawdę fajna modyfikacja, ale dobrze, jeszcze nie przetestowaliśmy wszystkiego, możemy porozmawiać z naszym mężem tutaj o dekoracji pokoju dla dziecka, zobaczymy, co on odpowie, bo wydaje mi się, że on może być nieszczęśliwy, no i jak on nie chce dziecka, to może też inaczej właśnie reagować na to, także zobaczmy, co powie. O, widzicie? Jest niezadowolony i nie podoba mu się jakby to zbytnio. Ciekawe, czy jakaś interakcja się pojawi. Chyba nie. Po prostu jak widzę, brak jego aprobaty tutaj był. Możemy też porozmawiać o pieniądzach. Możemy się cieszyć właśnie tą ciążą i tak dalej. Słuchajcie, takie tutaj są rzeczy, jeżeli chodzi o tą rozmowę, ale nie ma w związku z tym żadnej interakcji. No dobrze, słuchajcie, przyspieszyłem ciążę naszej simki, więc nadszedł czas na poród. Może weźmy, słuchajcie, urodźmy dziecko w szpitalu, wyślijmy ją sobie, niech idzie tam sama i w sensie on pewnie z nią też pójdzie, tak mi się wydaje, albo no właśnie, i zobaczymy, czy już zostały wprowadzone jakieś interakcje związane z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. O Boże, córeczka się znalazła również, nawet nie wiedziemy, czy to są bliźniacy. Także tak to wygląda, mamy dzieci, czy mamy jakieś związane z tym, mamy jakieś Emocje związane. I co tutaj się wydarzyło? Nowe dziecko. Słuchajcie, nasz sim ma nowy nastrójnik, nowe dziecko, to ulga, że dziecko się już urodziło i nie jesteśmy w ciąży, ale to jest stres, kiedy ma się niechciane dziecko, którym trzeba się zająć. Także jak widzicie, no jest to poważne. On teraz według twórcy modyfikacji będzie naprawdę bardzo rzadko dbał o to dziecko, z reguły nie będzie się nim zajmował. A czy nasza simka dostała jakąś pozytywną interakcję? Tutaj, że nowe dziecko, więc ogólnie to się cieszy. On właśnie ma tą taką bardziej złą, nie podoba mu się to do końca, jak widzicie, jest spięty w związku z tym. No dobrze, więc jeżeli chodzi, słuchajcie, o tą modyfikację i pierwszą część modyfikacji urealistyczniającej nam Bara Bara i właśnie ciążę, to jest tak naprawdę tyle. Pamiętajcie, że będzie jeszcze więcej rzeczy związanych z tą modyfikacją już wkrótce, bo pamiętajcie o części drugiej, gdzie dojdą choroby weneryczne, usuwanie ciąży itd., itd. Oraz części trzeciej. Ja będę oczywiście was wszystkich informował, jak to wygląda. Mam nadzieję, że naprawdę i jakby mam duże pokłady nadziei co do tej modyfikacji. Wydaje mi się, że ona jest naprawdę fajna, naprawdę przyniesie dużo dobrego do Simsów 4. Jestem mega zadowolony, że tak coś wychodzi. Tak ciąża powinny w ogóle już wyglądać wcześniej. Napiszcie, co wy sądzicie o tej modyfikacji. Oczywiście na dole macie link do pobrania tej wersji za skromnego $1. Z tego co wiem, oczywiście później ta modyfikacja zostanie wam udostępniona za darmo. Też będę wsadzał wtedy link do opisu. Napiszcie, co sądzicie o tej modyfikacji. Jeżeli ten film wam się spodobał, to dajcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję. I cóż, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do następnego i pa pa!